Państwo z dykty, dupiel ukrywał pedofila, sam też zapędy miał. Co szczęście jesteś mister, mister Nobody, więc kurwa, nie będę Cię ciągać po sądach. O, jest mój, mój ulubienie, jest najbardziej rzetelny ziomek, jaki istnieje. Zapadł pierwszy wyrok w sprawie Pandora Gate i nie, nie skazano Stu, Boxdella czy innych podejrzanych o kontakty z nieletnimi dziewczynkami. Skazano tego, który wszystko miał to ujawnić. Sylwester Wardenga przegrał dziś sprawę o pomówienie w materiale Pandorogate z Marcinem Dubielem. Tak, całą sytuację skomentował Marcin Dubiel. Sąd skazał dziś Sylwestra Wardęgę, który dopuścił się wobec mnie przestępstwa pomówienia. Po półtora rocznej walce o prawdę sprawiedliwości stało się zadość. I uzyskałem wyrok potwierdzający, że nie posiadałem wiedzy o zachowaniu Stewarta Bartona. Sąd podzielił moją ocenę sytuacji. Sylwester Wardenga nie miał dowodów na swoje pomówienia. Wyrok ten pokazuje, jak istotne jest odpowiedzialne korzystanie z wolności słowa w internecie, szczególnie w przypadku osób mających ogromne zasięgi oraz kształtujących opinie swoich odbiorców. Po analizie uzasadnienia wyroku rozważę dalsze kroki w tej sprawie. Dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli i okazali mi wsparcie w tym trudnym czasie. Jednak warto podkreślić, że wyrok jest nieprawomocny, co zaznaczył Sylwester Wardenga. Przegrałem w sądzie z Dubielem, mimo że Dubiel wiedział o relacjach z Tew, w tym o związku z 14-15 latką w Polsce, o pisaniu z 13-latką i o spotkaniach z 14-latką w Anglii. To zdaniem sądu w swoim filmie Dubiela bezsprzecznie pomówiłem. Według sądu nie zrobiłem filmu dla uzasadnionego celu społecznego. To lekcja dla mnie, by czasem po prostu milczeć. Uzasadnienie sądu uznaję za absurdalne. Będę składał apelację wyrok nieprawomocny. Dodając, że kara, jaką otrzymał, to 400 stawek dziennych po 700 złotych, 70 tysięcy złotych na Fundację Warszawskie Hospicjum dla Dzieci i 3 tysiące złotych dla Marcina Dubiela. I ustalmy jedno. Prawnie Dubielowi dalej nic nie udowodniono, co nie zmienia faktu, że Wardenga wraz z Konopskim Odwalili za organy ścigania kawał roboty, dostarczając przy okazji masę dowodów. Sprawą zajmowali się przecież wówczas politycy, obiecując, że wszyscy poniosą konsekwencje. Politycy. Żyła tym cała Polska. A mimo to żadna z osób oskarżona o kontakt z nieletnimi dziewczynkami nie poniosła praktycznie żadnej odpowiedzialności. No chyba, że aresztowanie Stu w Anglii na prośbę ówczesnego Ministerstwa Sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry przez brytyjskie służby uznamy za sukces. Dodając, że obecnie nie ma żadnych nowych wieści co do możliwości jego ekstradycji do Polski, by ten usłyszał zarzuty. Ale wiadomo, wtedy był gorący okres przed wyborami, a dziś nikt się tym już za bardzo nie przejmuje. Nie wiem, czy Widzicie ten paradoks? W sensie, co jak się okaże, że sąd uzna, iż Dubiel wiedział o wszystkich kontaktach z nieletnimi? Wtedy to jednak nie będzie pomówienie. I ja nie wyrokuję, czy Dubiel był winny, czy nie. Tylko niech całą sprawą zajmą się wreszcie na dobre służby. Bo na razie sprawa praktycznie nie ruszyła do przodu. Mimo to, że film Mroczna tajemnica Stew i youtuberów Pandora Gate został opublikowany 3 października 2023 roku. Dla przypomnienia, materiał był efektem kilkutygodniowego śledztwa, które Wardenga przeprowadził wspólnie z innym youtuberem, Mikołajem Konopskim. W materiale otwierającym tak zwaną właśnie puszkę Pandory, Wardenga przedstawił uzyskane dowody, takie jak zdjęcia, rozmów, nagrania głosowe, relacje ofiar, które obciążają Stu, no i z których wynika, że kilka lat temu utrzymywał kontakty i spotykał się z dziewczynami, które miały mniej niż 15 lat. No i był tego świadomy. Z jedną z dziewczyn miał pisać, gdy miała tylko 13 lat. W wiadomościach opisywał swoje sny i fantazje erotyczne, a kiedy była o rok starsza, spotkał się z nią pomimo tego, że ostrzegała go, że dzieli ich spora różnica wieku. Wówczas Stu miał 22 lata. Druga sytuacja miała mieć miejsce. 4 lata później, czyli w 2018 roku, Stew podobno zaprosił inną 14-latkę, a także jej o rok starszą koleżankę na domówkę. Byli też na niej Kruszwil i kamerzysta. Nieletnim dziewczynom podawano alkohol, a jednej z... To jest ogólnie, to jest ogólnie najbardziej creepy z tych wszystkich ty, ale bardzo, jakby bardzo mało się do dzisiaj o tym mówi. Jest ta historia, gdzie oni właśnie tą domówkę zrobili, gdzie tam był niby Kruszwil, kamerzysta, Stewart, jakaś typiara kurwa, się obudziła w jakimś niepewnym stanie yy, w łóżku kurwa następnego dnia. To jest kurwe creepy, nie? W pewnym momencie urwał się przysłowiowy film. No, Miała Kienowski, obudzić no. się następnego dnia, ze stu, w pozycji na łyżeczki, ale także i tym razem nie skończyło się to niczym więcej. W filmie to jest to, to jest, kurwa, najbardziej kurwa, creepy. klipi naj... w sensie nie metaf... no, w sumie też nie metaforycznym, bo metaforyczny to jakby ktoś ich pier ale y, upić dziewczynę kurwa, kilkunastoletnią chyba i pójść z nią spać Nie wie co on tam dotykał i tak dalej nie Przewijają się także osoby z youtube'owego otoczenia między innymi Marcin Dubiel, Fagata i Boxdel. Pokazywane są fragmenty wiadomości lub nagrań z których wynika, że mogli coś wiedzieć o upodobaniach swojego znajomego, ale nie reagowali, nie ujawnili ich lub starali się go kryć. Nie ulega wątpliwości, że Dubiel wiedział o tym, jaki był... No i właśnie, i, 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 to, są, i to są słowa, których temu kur... używasz. Nie możesz mówić, że coś nie ulega wątpliwości, stary. Stu, dlaczego latami go krył? Rozmowy z sukanek wskazują na to, że Stu posiada wiedzę, która mogłaby skompromitować Marcina. Czy to prawda? Mam na... A to, a to było tak prosta jak powiedzieć, najprawdopodobniej, być może, co masz nam do powiedzenia. Mam nadzieję, że niebawem Marcin sam wyjaśni, dlaczego milczał latami. I to... Pisanie 14 latką na ławianie na spotkanie z prawie letnim gościem nie jest creepy. Jak dobrze staliśmy stwierdzam, w wtedy 22 lata, ale jakby still jest to creepy, tylko nie jest to nielegalne. Jakby dosłownie, dosłownie co może być nielegalnego w tym, że piszesz do kogoś, żeby się z kimś spotkał. W momencie kiedy, ja, ja wiem, że, ja wiem, że wy patrzycie na to tak, że nie no, jak spotkanie, a, a wobec ziomka są wysnute wnioski, że jest pełem, to jakby jeden plus jeden, ale to jest sąd, YouTube i tak mi się wydaje. Właśnie dlatego Dubiel pozwał Wardęgę, wypierając się przy okazji wszystkich oskarżeń. Brzydzę się każdą osobą, która kiedykolwiek sprawiła krzywdę dziecku i chcę, żeby to wybrzmiało. Kompletnie odcinam się od Stuarta i wszystkich to jego... Masz, to masz mniej więcej coś takiego jak... Co wymyślicie, że policjanci kur... A nie wiedzą kto handluje kurwa dragami kurwa w danym mieście trochę na zasadzie jak masz wiedzę operacyjną i ale nie jest to nie jest to wiedza procesowa. Jego wstrętnych zachowań. Owszem, przez wiele lat byliśmy przyjaciółmi, natomiast nie patrzył. Warnego, że innych słów to mogło wybrać tą sprawę, ale mogło całej tej sytuacji nie być? Ja, ja ci nadal powtarzam, ja nie znam aktu oskarżenia, ja go nie czytałem. Mi go też jak byłem w sądzie, nie przedstawiali. Wy też bardzo myślicie, że ja jestem jakimś większym ja jestem jakimś większym ogniwem w tych wszystkich sprawach niż rzeczywiście jestem. Coś mi czasami coś powie, coś czasami przeczytam. Większość rzeczy to są informacje publiczne, ale ja kurwa nie siedzę i nie debatuję kurwa z kimkolwiek na, na tego typu tematy. Byłem nigdy w jego telefon i nie miałem prawa wiedzieć, co pisze do innych ludzi. Mimo naszej wieloletniej znajomości okazało się, że nie wiedziałem o nim wszystkiego. Się... Nasze sądownictwo to dramat, jak jeśli Bodnar i patologia Sorosa ma możliwość wpływu, bo co w kwestii za Podowanie dziecka zastrzykiem prosto w serce na prośbę matki, tu nic nie robi sąd. No i widzisz, i takie coś może tylko bezdusznym skurwysyn napisać to, co ty napisałeś. Jeśli dziecko w łonie matki, już wiadomo, że choruje na łamliwość kości i dziecko, które jeszcze się nie urodziło, ma złamanych 26 kości, 20 kurwa, 6 złamanych kości. To możesz kurwa przyjść i unosić się, kurwa Jezusem Chrystusem, ale ty ku... Nie Jezusem Chrystusem się możesz unieść w momencie, kiedy chcesz, kupa. Raz, że tą traumę, której tak pewnie jest, kurwa niesamowicie wielka, a dwa, że chcesz skazywać, żeby dziecko żyło w takim. W takim stanie. No ta, ale z tego co wiem, da się z tym żyć. Hmm. Jak, jak to dziecko, czy płód, czy nazwijmy to jak chcemy. No chyba płodem jest do momentu, kiedy nie jest. Nie no ale powiedzmy, że 9 miesiąc to już dziecko. 26 kości ma złamanych. W przypadku porodu, myślę, że jeszcze kilka tych ko kości by się połamało. Jedyna osoba, która, która powinna być sądzona w tym temacie, to jest Grzegorz Brown, który w iście żenujący, bestialski i skurwysyjski sposób przyjechał i zaatakował lekarkę kurwa, w miejscu jej pracy. Ten człowiek powinien stanąć, kurwa, za to, co odpisał przed Trybunałem Stanu, bo do momentu, kiedy on sobie wypierdala w jakimś ZUSie, choinkę, kurwa, na śmieci, to nie chce wypierdala tą choinkę na śmieci, kurwa, nikogo to nie interesuje. W momencie, kiedy napada i narusza nietykalności, kurwa, w szpitalu, kurwa, lekarki, to jest zwykłą kurwą. po prostu tyle. Ja bardzo rozumiem ludzi, którzy są przeciwni aborcji jako, jako antykoncepcji. Haha, się, wpadłam, mordo. Trochę odpowiedzialności ale serio, wy w takich kurwa, w takich zresztą kim kurwa jest jeden z drugim kurwa, żeby, żeby mówić kurwa tej biednej kobiecie, bo inaczej się tej kobiety kurwa nie da, nie, da nie, nie da się nic powiedzieć innego o tej kobiecie niż, że jest biednym człowiekiem, jak wy kurwa w ogóle śmiecie się wypowiadać w tym temacie dziecko małe ma 21 kości no to widzisz, to musiało nastąpić do złamania jednej kości kilkukrotnie dziewiąty miesiąc, najlepiej lepiej zabić dziecko geniusz nie to jakby a to z Wami się nie rozmawiać, ja nie wiem, wy, kuwa, w jakimś... ja nie wiem kuwa, skąd Wy się wywodzicie, z... co Wy macie w głowie, kuwa. chyba nie dużo. Trzeba skończyć z tym wszelakim spierzeniem. Ja nawet sobie nie chcę wyobrażać, jaki to musi być ból dla kobiety, bo Wy na to patrzycie, o, kobieta sobie wyskrobała, nie chciała mieć problemów. Stary chłopie, ja wiesz o tej kobiecie. Naprawdę ch**a wiesz o tej kobiecie. Skąd wiesz, czy na przykład nie jest taka sytuacja, jak sytuacja matki dziecka, na którego pogrzebie byłem w zeszłym roku, która przez, przez lata próbowała zajść w ciążę, jak się w końcu, jak się w końcu udało, to, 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 to trzy miesięczne dziecko okazało się, że ma nowotwór, jakiś typ czwarty, ch**a jakiś kurwa. najlepsi specjaliści w kraju, kur Rozkładali ręce, bo oni nawet w tak małe dziecko nie mieli jak się wkuwać, stary. I jeśli ja naprawdę od zagorzałych katolików, od ludzi, którzy, którzy wiesz, nie kurwa fanatycznych katoli, zagorzałych katolików, w tym temacie słyszałem, że chociaż się nie męczy, to ty, ty kurwa sobie nie, chyba nie jesteś w stanie yy, zdać sprawy, jaki to kurwa musi być niesamowity ból kurwa, dla tych ludzi. Ale koniec końców, jak Ci przychodzi się zmierzyć z taką sytuacją, to pewnie wtedy możesz dopiero, kurwa, czyjś osąd. A nie, kurwa, będąc jakimś populistycznym, kurwa, politykiem, kurwa, który chodzi, kurwa, i, i, kurwa, na lekarzy napada. Ten człowiek to jest, kurwa, wstyd dla instytucji posła czy europosła. Naprawdę, kurwa, budować, budować się politycznie, kurwa, w taki sposób. A już, kurwa, kazać kobietom z Kurwa, dzieci dzieci rodzić? Czy w momencie, kiedy noszenie tej ciąży, ewentualnie poród, kurwa, wiązałby się yy, z ryzykiem śmierci matki? No kurwa, no ja pierdolę Wy mnie macie, kurwa, za naczelnego mizogina, kurwa i seksiste to zobaczcie, kurwa, zobaczcie jak wy na tym wszystkim wychodzicie, jak wyglądacie, skoro nawet taki mizogin jak ja nie traktuje kobiety, kurwa, jak inkubator, który jak się spieroli to trudno. Kelś okay, kobieta piła, paliła w ciąży i wtedy wyjdą wady, to nie powinna mieć możliwości... Nadal o czym ty, kurwa, mówisz? Jak twój ojciec będzie palił papierosy, to też ma, kurwa, umrzeć na raka bez pomocy? No bo w sumie sam tego chciał? Albo, kurwa, jak będziesz... Jak będziesz miał podejrzenie marskości wątroby, to mamy cię, kurwa, Dolić ze szpitala, bo mogłeś nie pić? O czym ty kurwa mówisz człowieku? Wy naprawdę, wy naprawdę powinniście kurwa w niektórych tematach kurwa otworzyć głowę jeśli nie macie z tym tematem kurwa nic wspólnego i nie jest nawet blisko, żebyście kurwa coś z tym tematem przeżyli kurwa zamknijcie mordę kurwa nie czerpcie kurwa, nie czerpcie wiedzy od tych kurwa populistów zapierdolonych z jednej czy z drugiej strony